Słyszałeś kiedyś o programie Aktywny Samorząd? Czy znasz korzyści tego programu? Tak myślałem. Wszystko dlatego, że takie informacje są głęboko ukryte w stosie wiadomości docierających do nas za pośrednictwem różnych mediów. Aby otrzymać różnego rodzaju wsparcie lub pieniądze, należy mieć oczy szeroko otwarte lub obserwować A V, gdzie na bieżąco udostępniamy treści o różnych ogólnodostępnych formach pomocy. Ale do sedna. Czym jest program Aktywny Samorząd i do kogo jest skierowany? Aktywny Samorząd jest to program mający na celu wyeliminowanie lub zmniejszenie barier ograniczających uczestnictwo osób niepełnosprawnych w życiu codziennym, zawodowym i w dostępie do edukacji, a co za tym idzie, pozyskanie niemałych pieniędzy. Program składa się z dwóch modułów. W programie Aktywny Samorząd możesz otrzymać dofinansowanie do kursu prawa jazdy i dostosowania samochodu do potrzeby osoby niepełnosprawnej. Dzięki dofinansowaniu możesz zakupić komputer, oprogramowanie, kurs obsługi, serwis i skorzystać ze szkolenia. Program zapewnia też sprzęt do sprawnego przemieszczania się, na przykład wózek inwalidzki. Masz dzieci i jesteś osobą aktywną zawodowo? Program pomoże Ci w utrzymaniu aktywności zawodowej, dofinansowując pobyt dziecka w żłobku lub przedszkolu. Dzięki niemu pokryjesz koszty czesnego i inne wydatki związane z edukacją na poziomie wyższym. Zapytasz, co musisz zrobić, aby ubiegać się o tę formę wsparcia? Wystarczy, że posiadasz orzeczenie o stopniu niepełnosprawności. To jest jedyny warunek, dlatego niejednokrotnie zachęcałam w moich poprzednich filmach do starania się o ten dokument. Wnioski można składać elektronicznie, bez wychodzenia z domu, za pośrednictwem platformy S O F od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli złożenie wniosku jest dla Ciebie zbyt skomplikowane, napisz do mnie, a wyjaśnię Ci te lub inne kwestie związane z niepełnosprawnością, także w miejscu pracy. Do zobaczenia.